Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, dzisiaj e, dosyć długo myślę wyczekiwany film i bardzo potrzebny, czyli poradnik o tym, jak składać niebieskich dowódców. I dziewięćdziesiąt procent tego filmu tak naprawdę będzie dotyczyło mm, tych dowódców na graczy, czyli na władców zamków, ale o N P C też sobie na koniec powiemy. I też muszę dopowiedzieć, że e, w tym pasku odtwarzania na YouTubie na dole są, jest taka podziałka jakby na tematy poruszone w filmie, więc jeżeli Was na przykład interesuje właśnie dowódcy na N P C, to możecie sobie tam zajrzeć na to i to jest takie podzielone, e, więc będzie widać, w którym miejscu mówię o czym. I tak samo jest w opisie też jakby taki, taki spis treści, więc to, e, fajnie myślę będzie Wam ułatwiało. To już na paru filmach, e, było, ale o tym nie wspominałem chyba jeszcze, więc no, e, na pewno to trochę ułatwi. Dobra, przejdźmy zatem do tematu filmu. E, I takim kluczem do złożenia dobrego dowódcy jest, y, równe rozłożenie wszystkich potrzebnych nam parametrów. I ja, posiadając dziesięciu dobrych i czterech średnich dowódców, tutaj jeszcze mam w sumie pięciu średnich dowódców na P V P, znaczy ten jest nieskończony, mam chyba tylko jednego takiego, który ma wszystkie parametry porówno. I chodzi o to, żeby wam naj-, wyjaśnić, jak złożyć takiego dowódcę najłatwiej. To jest na to taki przepis. I to nie jest przepis gotowy, że ja wam mówię, e, który z klejnotów z waszego wyposażenia możecie włożyć i tyle. Tylko wy musicie poszukać trochę. No ale przyjrzyjmy się, co ten dowódca posiada. E, mury mo-, może zasłaniać kamerka, więc powiem, ile ma murów. Ale tak, mamy sto czterdzieści siedem wręcza, sto czterdzieści dystansu, sto cztery dziedzińca, sto piętnaście murów, czyli rzeczywiście jest ich dosyć mało. E, trzydzieści sześć procent jednostek dostępnych na skrzydłach. Ewentualnie na to, co jeszcze można patrzeć, to fosa. Jest jej osiemdziesiąt cztery procent. No i główka z siłą do jakichś tam wojsk, których nie używam, ale to zawsze można sobie zamienić. Kwestia jest taka, że ten dowódca jest taki najbardziej zbalansowany. No i teraz zacznijmy może od podstaw. Czyli od tego, jak musimy sobie ułożyć, e, nasze ubranka. Czyli nie mówię teraz o klejnotach, tylko o samych, e, elementach wyposażenia, tak? Generalnie mm, najpierw zaczynamy od broni, która ma, jak widać, osiemdziesiąt kilka procent dystansu i wręcza. Więc może złóżmy sobie gdzieś, ja tu mam jakiś wolny slot, może... Eee, dobra, zdejmę sobie tego, później go, y, złożę na nowo. Już tak naprawdę, o, okej. E, tylko pokażmy sobie niebieskie elementy. No i pokażę wam mniej więcej, jak to powinno wyglądać. Czyli zaczynamy sobie od, e, broni.
I jeżeli nie mamy srebrnych lub złotych elementów, to musimy brać tak, aby mm, wręcz był na dwóch elementach i dystans na dwóch elementach na samej górze, albo taki drugi od góry, bo tutaj, tutaj mamy dystans i wręcz i dodatkowo jeszcze może być wręcz, więc weźmy sobie na przykład coś takiego. Mamy tego wręcza już sto, a celem jest uzyskać maksymalną wartość wręcza i dystansu, czyli sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. No a żeby to zrobić, no to musimy sobie naj-, następnie wziąć kolejną zbrojkę, e, która na przykład też będzie miała wręcz. Ok, już mamy sto dwadzieścia wręcza. No to teraz potrzebujemy dwóch na dystans. Poszukajmy zatem jakiegoś hełmu na dystans. Dobra, jest. No i jeszcze został artefakt. Artefakt ma dwa parametry, mm, które są za każdym razem inne, mogą być wylosowane. Dlatego możecie mieć na przykład artefakt, który daje dystans i wręcz jednocześnie. Postaram się taki znaleźć. Chyba go w magazynie nie mam, ale no są takie, może tutaj gdzieś będzie. E, są takie, które mają i dystans, i wręcz, e, naraz. Dobra, nie będę tego teraz szukać, ale uwierzcie mi, że właśnie mają obydwa te parametry. Po dwadzieścia procent tam około plus minus, bo to wiadomo, e, to też musicie wiedzieć, że jak jest mniej gwiazdek i mniejsza wartość sprzedaży, no to te parametry są słabsze niż mogłyby być. A trzy złote gwiazdki, no to jest wartość maksymalna, to jest najwyższy parametr, jaki może być, choć jego można jeszcze podkuć sobie u Technikusa, ale o nim będzie mowa w późniejszej części filmu. E, dobrze. Jeżeli ktoś się zastanawia, kiedy będzie o kasztelanach, to w przyszłym tygodniu również pojawi się taki, em, podobny do tego film, tylko o kasztelanach. Więc wybieramy sobie artefakt, no brakuje nam jeszcze dystansu, tak? Więc bierzemy sobie, y, artefakt z dystansem i najlepiej, żeby on właśnie miał albo do murów, mm, albo do fosy, coś w tym stylu. I na przykład mamy artefakt z dystansem, ale do rabowanych zasobów. No to patrzę i mam też artefakt z wręczem i murami. I teraz co mogę zrobić? Mogę wstawić sobie wręcz, mam go za dużo i teraz któryś element z tych dwóch z wręczem zamienić na dystans. Czyli szukam sobie na przykład broni, która miałaby, y, do dystansu. O, proszę bardzo. No i nagle nam się wszystko elegancko redukuje. E, więc mamy już sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, to jest też na, nasz taki cel. Druga rzecz, na którą warto patrzeć w zbrojkach, no to, jest, m-, to są mury. Jeżeli uda się znaleźć fajną zbrojkę, która będzie miała minus na przykład piętnaście murów albo więcej, to bardzo fajnie, bo dajemy sobie coś takiego. E, główne mury są na hełmie, więc, e, jeżeli mm, będzie takie sto piętnaście tutaj i piętnaście tutaj, no to już mamy sto trzydzieści, to jest całkiem przyzwoicie. Oczywiście tego się da jeszcze więcej osiągnąć z główki i klejnotów, ale od-, do tego właśnie przejdziemy. Więc, y, żeby znaleźć niebieską główkę, no to koniecznie musi ona być na władców zamków, czyli tutaj jak widzicie, ja <clears throat> na górze one mają, ja się posłużę może screenshoterem, tak będzie najłatwiej, mają napisane dowódca, tak, ale mają też napisane na co są, nomadowie. E, czyli szukamy w tym miejscu tutaj, żeby było napisane, e, władcy zamków. Samuraje, tutaj mamy na przykład obcy, obcy, obcy.
Yy, sprawdźmy dalej. O, na przykład ta główka jest na władców zamków, tak? Yy, I szukamy sobie, żeby znaleźć wszystkie takie główki jednocześnie, żeby się z tym nie bawić, to wpisujemy sobie wyły A. I tak naprawdę te trzy literki wystarczą, nie trzeba dalej pisać, bo to pisanie nieźle muli yy, grę, więc wystarczy wpisać te trzy literki, chowamy sobie ten panel wyszukiwania. No i pokazują nam się główki niebieskie, które są właśnie na władców zamków tutaj. Mm. No mi się pokazały ich tylko cztery, ale tak naprawdę mam, nie wiem, z dwadzieścia, bo są po prostu na wyposażeniu, nie? No i szukamy czegoś, co nam będzie pasować. I co jest najważniejsze w główce? No już Wam mówię, weźmy sobie P V P jeden. I tak, najważniejsze sprawy to dziedziniec władców zamków, czyli ten pierwszy parametr, który widzicie. On tak naprawdę musi być, żeby dowódca był silny, to ten parametr na główce musi być. Dobra, patrzę, się wszystko nagrywa dobrze. Tak. Dalej parametr to albo minus do ochrony fosy, albo minus do ochrony murów. Lepiej, żeby mieć jednak do ochrony murów, bo fosę można sobie na spokojnie w ataku głazami zredukować, a mury to już różnie. No, rzadko się broni ma na machikułach, ale ja, jeśli już, no to, to pomaga. Tak więc minus do fosy albo murów na drugim bonusie. I trzeci to koniecznie musi być opóźnienie wykrycia armii, no bo jeżeli nie, to um, broniąca osoba natychmiast tak naprawdę, jak tylko wyślemy atak, to go zobaczy. Następnie mamy efekty jednostek i narzędzi. I to też jest istotna rzecz. Najlepiej, żebyście mieli do siły demonów bonus, tak jak tutaj widać na górze jest do siły demonów podczas ataku plus dziewięć. I też trzeba wiedzieć, że to nie jest podawane w procentach, tylko to jest podawane w punktach, czyli jeżeli demon ma siły sto siedemdziesiąt pięć, to tak naprawdę z tamtą główką ma siły sto osiemdziesiąt sześć i to dopiero jest mnożone przez siłę wojsk dystansowych, ok? Więc to należy wiedzieć. I najlepiej, żebyście mieli demony, no bo jednak demony są najsilniejsze, tak i nimi, nimi się robi takie porządne, najlepsze ataki. Ale jeżeli na przykład werbujecie dużo wojska sprzed wieków, no to główka z siłą jednostek sprzed wieków też będzie fajna, żeby takim klepanym wojskiem właśnie też yy, trochę yy, narobić na przykład na dziedzińcu czymś. Drugi parametr to może być albo też siła do innego wojska, no na przykład tutaj mamy do demonów i do berserk, yy, berserkerów i włóczniczek, albo będzie to rabowanie, yy, ilość rabowanych zasobów przez dany typ jednostki. No zazwyczaj, no nie zawsze się udaje wygrać w ataku, tak więc to rabowanie nie jest jakimś kuszącym bonusem, dlatego lep-, no, lepiej mieć yy, dwie siły, jeżeli macie wybór, ale to już nie jest takie ważne. Ważne, żeby było właśnie yy, dziedziniec, późne wykrycie, fosa lub mur i siła demonów lub innej jednostki, którą yy, będziecie używać.
Warto też sobie podpisać, ja tego nie zrobiłem, ale można sobie podpisać P V P jeden demony. I wtedy wiemy na przykład, że tutaj mamy główkę, która zwiększa siłę demonów. No i jeżeli układamy sobie atak z-, złożony z demonów, e, no ja nie mam szablonów na demony gotowych, więc po prostu, no, miód mi się wklei, nieważne. Jeżeli, e, układamy sobie atak złożony z demonów, tak, no to widzimy, że, e, tutaj nam najbardziej podpasuje główka z dopiskiem demony, to ją sobie wybieramy i ta siła będzie rzeczywiście większa dzięki temu bonusowi, tak tutaj, e, do demonów. Tutaj jest, e, to napisane w efektach ataku. No dobrze. E, tak więc to jest to, na co musicie zwracać uwagę, e, przy główce. I teraz tak naprawdę gwóźdź programu, czyli klejnoty. Aha, jeszcze zanim to, to powiem Wam, że mm, okno wyposażenia bardzo się ścina, jeżeli mamy coś tutaj wpisane, więc jak już skończymy korzystać z tego, wybierać główki, to usuwamy to, żeby nie muliło, nie? Bo jeżeli mamy wpisane, to będzie mocno mulić. No i teraz przechodzimy do klejnotów. Z klejnotami sprawa ma się tak samo. Jeżeli układamy coś na władców zamków, e, no weźmy sobie na przykład to miejsce, tak? E, to w wyszukiwarce też musimy wpisać W Ł A, no ponieważ mogą nam wyskoczyć klejnoty na N P C, których nie chcemy przeglądać, bo będą nam po prostu utrudniać robotę, tak? Będą nam, e, się tutaj pokazywać, a ich nie chcemy. Wyjątkiem jest, gdy klejnot na N P C, ja to chyba nawet w którymś z moich dowódców użyłem, zaraz wam pokażę. Jedyny klejnot N P C, jaki fajnie wykorzystać, jeżeli rzeczywiście macie słabe na graczy, a na N P C wam wypadł dobry, to jest chyba... E, zaraz go znajdę. Poczekajcie. Gdzieś tu miałem klejnot na N P C włożony. W artefakt. Może nie w artefakt. E, zaraz się znajdzie. O, proszę bardzo. Mamy klejnot, który ma siłę na dziedzińcach celów N P C, ale ma też czterdzieści dwa do dziedzińca na wszystkie cele, czyli graczy również, i trzynaście procent jednostek na skrzydłach. Jeżeli rzeczywiście brakuje Wam klejnotów, to takie coś może mieć sens. Jeżeli macie słabe klejnoty, no to taki można zastosować właśnie przeciwko graczom. Ale to jest tak naprawdę jedyny wyjątek, jeżeli macie bardzo słabe. No tutaj też chyba się posiliłem, bo to już był taki tak naprawdę na siłę robiony dowódca. Nie powinienem był tego robić, ale stwierdziłem, że się pobawię. E, dlatego nie jest zbyt mocny. Mm, tak więc właśnie to jest jedyny wyjątek, gdy używamy N P C, ale żeby sobie ułatwić robotę, e, to wpisujemy W Ł A i wyskakują nam tylko klejnoty na władców zamków. I teraz, uwaga, uwaga, ten, y, właśnie taki przepis, jak wkuwać klejnoty, y, który, taka regułka polega na tym, że aby ułożyć takiego właśnie zbalansowanego dowódcę jak mój P V P osiem, musimy z, w bonusach klejnotów mieć dwa razy, a tutaj to nawet widać, trochę zmuliło, ale okej. E, musimy mieć No właśnie, jak wyszukujecie, to tak ścina. E, musimy mieć dwa razy w, klej-, w bonusach klejnotów wręcz. Ja tutaj mam albo dwa mocne, albo ewentualnie trzy, więc to trochę odstaje od tej regułki. Dwa razy bonus klejnotu do wręcz przeciwko władcom zamków. Dwa razy bonus klejnotów, e, do dystansu przeciwko władcom zamków. E, dwa razy duży dziedziniec, czyli ten trzydzieści ileś albo czterdzieści, lub jeżeli macie tego dziedzińca tylko trzydzieści w jednym klejnocie, albo nawet dwadzieścia coś, no to wtedy trzeba ich użyć trzy sztuki. E, więc dwie, dwa lub trzy klejnoty z dużym dziedzińcem przeciwko, no Boże, przeciwko wszystkim celom, tak, więc tutaj też dwa lub trzy, e, tak. Następnie zalecane najlepiej, żeby Wam się udało właśnie też dwa na, e, dziedzińcach władców zamków klejnoty, tutaj mam tylko jeden. E, no i ostatnia rzecz to dwa klejnoty na jednostki dostępne podczas ataku na skrzydłach i dwa klejnoty, mm, jednostek dostępnych pod-, na skrzydłach przy ataku na władców zamków. Tak więc podsumujmy sobie. E, dwa klejnoty wręcz na władców, dwa klejnoty dystans, dwa klejnoty dziedziniec, dwa klejnoty dziedziniec na władców, dwa klejnoty jednostek, e, na skrzydłach i dwa klejnoty jednostek na skrzydłach, e, władców zamków. Czyli mamy tego dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. <clears throat> Czyli tyle bonusów, ile tak naprawdę możemy mieć z klejnotów. Czasem są, mm, rzeczy w stylu, e, mur. Ja na przykład właśnie mam gdzieś dużo bardzo tego muru. O, sto pięćdziesiąt dziewięć. I tylko jeden klejnot daje ten mur, bo główka daje piętnaście, klejnot pięć i z ubranek wyszło sto czterdzieści. Więc to też można, ale żeby właśnie zrobić takiego zbalansowanego, no to dajemy sobie z tych wszystkich bonusów w klejnotach, musimy to tak te klejnoty nasze dopasować i powyszukiwać, żeby miały właśnie każdego z tych bonusów, e, po dwa, nie licząc, e, murów, bramy. Tak, mury, brama, no tak naprawdę to jest to, co nas nie interesuje, bo fosy w klejnotach to musicie też wiedzieć, że nie ma, jakby ktoś się doszukiwał. E, fosy w klejnotach nie ma. I no tak naprawdę to jest koniec tej regułki. Takie klejnoty musicie się starać złożyć. Oczywiście mogą być od tego odstępstwa w stylu więcej dystansu, mniej wręcza. E, I też w taki sposób jest składany ten złoty dowódca, z tego co mi wiadomo, za milion rubinów, który tych bonusów dokładnie tyle ma i tam wychodzą fajne właśnie parametry. To chyba jak się lekko podkuje, to już podchodzi pod maksimum wszystkiego. E, nie jestem tego pewien, bo nie posiadam i nie widziałem tego złożonego, jakby, żadnych screenów i tak dalej. E, ale to jest taki właśnie przepis, żeby mieć zbalansowanego dowódcę niebieskiego.
Mogę pokazać tutaj na przykład, o, możemy sobie policzyć tak. Dużego dziedzińca mam jeden, dwa, czterdzieści sześć i trzydzieści sześć i to się zgrywa idealnie w osiemdziesiąt procent, lekko ponad. Następnie y, dziedziniec na władców jest tylko jeden, no więc tutaj y, możliwe, że jakieś parametry były na tyle słabe, że jest ich trzy sztuki. Tak, mi się wydaje, że tego wręcza, y, wręcz jest trzy razy, a nie dwa. Widzicie, jest dziesięć i pół, sześć i pół i dziesięć i dziewięć. I wręcz jest trzy razy, a dziedziniec na władców zamku jest tylko raz. W którymś miejscu tutaj, na dziedzińcach władców. Więc dziedzińca podstawowego mamy dwa razy, dziedzińca zwykłego mamy tylko jeden raz, ale to też główka sporo pomaga z tym. Ehm, następnie dystansu mamy tutaj dwa razy, tu dziesięć i tu dziesięć. Wręcza mamy trzy razy tu, tu i tu. Jednostek na skrzydłach, na skrzydłach zwykłych jakby mamy tutaj osiem procent i tutaj osiem, więc też jest dwa razy to występuje. Jednostek na władców zamków mamy e, tutaj cztery i tutaj cztery przecinek dziewięć. No więc mamy tych jednostek dwadzieścia siedem, tam jeszcze z nakładką z horyzontu trochę tego jest więcej, trzydzieści sześć. E, no tak, czyli dwadzieścia sześć plus dziesięć, trzydzieści sześć mamy tego. I to jest taka najlepsza, najlepsza metoda robienia zbalansowanego dowódcy. Jeszcze można wspomnieć o ubrankach, że jeżeli macie je rzeczywiście mocne, no to warto iść w ten mur albo fosę, najbardziej w mur, żeby sobie złożyć, żeby któryś z tych elementów miał dodatkowo jeszcze mur. Na przykład mogę pokazać na właśnie P V P, P V P osiem, tylko właśnie pamiętajcie, że jak już skończycie z klientami zabawę, no to zamknijcie to wyszukiwanie, bo bardzo będzie mulić. Ehm, tutaj mam dystans wręcz, dystans wręcz, a tutaj mam fosę. No to możemy ewentualnie na mur zamienić, ale to też się nadaje. Mm, bo ten mur jednak przeważa nad fosą, prawda, bo fosę można łatwo skontrować narzędziami, a mur już nie aż tak. No i na przykład P V P jeden dosyć mocny dowódca, co prawda bardziej pod wręcz, ale no. E, ma wręcz w hełmie, ma dystans w klacie, ma dystans w artefakcie razem z wręczem i tutaj ma fosę w tej broni, tak? Więc to też te parametry są mm, z wyposażeń, nie tylko z klejnotów. Następnie tutaj mamy dystans, wręcz, dystans z fosą, właśnie i tutaj mury. I to chyba mi nie daje, tak, to mi nie daje stu dwudziestu procent wręcza, ale stwierdziłem, że rzeczywiście szesnaście procent murów to jest fajny bonus. No i już trudno, tego wręcza zostanie tyle, ile jest, ale murów będzie więcej i na P V P dwa Ten dowódca też jest całkiem fajny, zwłaszcza on jest dobry do przechodzenia murów, bo jest dużo jednostek na skrzydłach, ale zarazem jest dużo muru i pełny dystans, więc to jest do przejścia muru bardzo fajne. Ale myślę, że właśnie ta ósemka też jest bardzo dobra. Eee, nie, nie, nie ósemka, przepraszam, ona ma mało murów, tylko u mnie na przykład dowódca z numerem, Jezu, teraz muszę go znaleźć. Hmm, czy to był... Tak, trzeci. On ma prawie pełny dystans, no dosyć, dosyć jednostek na skrzydłach, ale ma minus sto sześćdziesiąt procent muru. Więc to jest na przykład taki dowódca bardziej do przechodzenia przez skrzydło na graczy, którzy mają dobrą obronę, dobrego kasztelana i dużo jednostek na murach. Coś takiego powinniśmy wysłać, żeby mieć jak największe szanse wejścia na plus trzydzieści. No a na graczy, którzy mają raczej słabą obronę, nie wiem, na przykład nie ma kolorku na murze, albo nawet jest, ale jest go na przykład, nie wiem, no pięćset, pięćset pięćdziesiąt, słaby kasztelan, na przykład sto dziesięć wręcza, sto dwadzieścia, um, ale na przykład dobry dziedziniec, to wtedy wysyłamy coś, co nie ma aż takiej siły przebicia przez mur, tak tutaj jest tylko sto dwadzieścia procent i sto dwadzieścia siedem dystansu, taki przykład, ale dziedzińca jest znacznie więcej, e, jednostek na skrzydłach jest więcej, siła demonów, więc to jest taki bardziej na słabszych graczy, żeby zrobić mocne wybicie. E, dobra, teraz jeszcze pokrótce opowiem, jak składać wyposażenie na N P C. Pierwsza sprawa to to, że to są dowódcy moim zdaniem mniej istotni niż dowódcy na graczy, więc wykorzystujmy tutaj słabsze ubranka. Ale zasada jest tak naprawdę ta sama, z tym, że, e, zamiast siły wręcz możemy dać sobie mur. Czyli tego wręcza nie musi być sto dwadzieścia, ale może być, jeżeli będziemy atakować, no nie wiem, wręczem N P C, ale zazwyczaj robi się to dystansem. Em, no ale mimo wszystko może go być też sto dwadzieścia. Mm, nie musi. Ważny, ważny bardzo jest mur. E, istotne dosyć jest to, żeby żaden element nie miał prędkości przemieszczania, bo wtedy te ataki nie będą nam się zgrywać, żeby, więc żeby wszystkie elementy miały w okolicach siedemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu pięciu procent prędkości. E, jeśli nie, to po-, na przykład taki wężyk na nomada może się nam rozjechać. I zasada jest dokładnie taka sama, czyli, e, musimy mieć, zaraz to sprawdzę, tak, musimy mieć, e, tak jak w tym dowódcy, dwa klejnoty siły na dziedzińcach takich, takiej podstawowej, dwa klejnoty siły na dziedzińcach N P C, e, dwa klejnoty na jednostek na skrzydłach, dwa klejnoty jednostek na skrzydłach N P C, czyli już mamy osiem, e, dwa na wręcz i dwa na dystans, czyli mamy dwanaście. No i w główce, główki, y, są dostosowane do eventów i tak na przykład na berimond może się przydać główka z prędkością przemieszczania drewnianej tarczy, gdzie najważniejsze w sumie będzie siła dystansu i siła na dziedzińcu, plus mury na przykład. Na nomada najlepiej, e, mieć siłę dystansu, siłę na dziedzińcu i minus do murów. Mm.
Na samurajów to samo, a na obcych używamy dowódców do graczy, tyle że zamieniamy sobie główki na te, które dodają bonus do chwały. E, no i tak naprawdę to tyle w temacie dowódców na N P C. No mogę tego mojego na przykład zaprezentować. Mm, pierwszego, który ma dosyć fajne bonusy i on jest właśnie zrobiony z tego przepisu, który wam dałem. Znaczy on ma główkę teraz założoną na coś tam, nie wiem na co, na berimond chyba. No, ale yy, na przykład do atakowania tych okręgów miejskich Daimyo, nie, to się broni, przepraszam, do atakowania tych miasteczek, no to dobry dowódca N P C jest jednak konieczny, żeby mieć, yy, małe straty, albo żeby w ogóle wygrać. Tak więc, yy, nad tym też trzeba trochę jednak popracować, mieć tych dowódców tak z dziesięć do piętnastu. Nadal, yy, nadal dobrymi dowódcami są dowódcy czerwoni, czyli, yy, Feniksy. Ewentualnie mogą to być jakieś tam piaskowe, yy, gdzie ja to mam? O, na przykład piaskowe przywoływaczki, te takie kości, znaczy nie kości, tylko kultu słoni. E, dowódca halloweenowy jest ok, tylko ma niską prędkość. Mm, z takich ogarniętych jeszcze, no tak naprawdę te, czar-, te czarodziejki i feniksy najbardziej polecam, jeżeli ktoś jeszcze chce czerwonego używać. E, no. No i to tyle. E, tak więc mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłem ten temat. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzu. Ewentualnie zaglądajcie do opisu, jeżeli coś by się zmieniło, bo jak wiemy, co jakiś czas Goodgame Empire update'uje te maksymalne wartości, w sensie no, dla niebieskich dowódców jeszcze się to nie stało, mm, ale dla czerwonych, jak pamiętamy, na początku było dziewięćdziesiąt, potem to trochę wskoczyło razem z wejściem, e, przywoływaczek, jakichś tam dowódców specjalnych, takich czerwonych, e, więc to się zmieniało, tak więc jeżeli c-, jakaś zmiana by nastąpiła i uważacie, że ten film w momencie, gdy go oglądacie, jest nieaktualny, no to zajrzyjcie do opisu, tam na pewno będą aktualizacje, jakieś poprawki do tego, bo to jest też taki, taki grząski, można powiedzieć, temat, tu wiele rzeczy jest dyskusyjnych, e, ale mimo wszystko mam nadzieję, że pomogłem. Zaglądajcie na Discorda, ponieważ tam są, e, powiadomienia, można się dopytać, jeżeli czegoś nie wiecie, i można sobie pogadać w miłej atmosferze, więc no, zapraszam z linku w opisie, zapraszam też do wspierania kanału, subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film pomógł, wysyłajcie go znajomym, którzy też na przykład zadają wam pytanie, siema, jak su-, jak składać niebieskiego dowódcę, możecie ten film właśnie przesłać. E, również na poradnik G G E, jak sobie wejdę, e, pojawi się niebawem zakładka wyposażenie i tam tak naprawdę ta cała wiedza, którą wam dzisiaj przekazałem, będzie spisana, więc jeżeli ktoś woli sobie poczytać, prze-, przeglądnąć, e, zrzuty ekranu jakieś, to to właśnie będzie dostępne w takiej, e, formie. Więc dobra, dzięki wam wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Do kolejnego. Na razie, piona, pa, pa.